W minioną sobotę w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia księcia Bolka I przy ulicy Kościuszki w Jaworze odbyła się uroczystość odsłonięcia tablicy pamiątkowej byłego dyrektora szkoły Antoniego Świebodzińskiego.
Absolwenci z lat 60. i początku lat 70. wpadli na pomysł, żeby odsłonić tablicę pamiątkową poświęconą dyrektorowi szkoły z lat 1962-1974, panu Antoniemu Świebodzińskiemu oraz kadrze pedagogicznej, która w tym czasie pracowała. To z ich inicjatywy, z inicjatywy pana Zdanowicza, pana Włodzimierza Zdanowicza, zebrano pieniądze, zamówiono tablicę i umieszczono ją na ścianie naszej szkoły. W sobotę zjechali się absolwenci, zjechali się nauczyciele, którzy pracowali w tym czasie. Była rodzina świętej pamięci pana dyrektora Świebodzińskiego, nauczyciele, administracja, obsługa, uczniowie, którzy dzisiaj są w szkole i bardzo uroczyście w obecności władz powiatu, władz miasta odsłoniliśmy tę tablicę. Sam fakt, że w uroczystości wzięło udział ponad 200 osób, świadczy chyba o tym, że była ona bardzo potrzebna. Nie tylko absolwentom, ale także i tym, którzy są dzisiaj w szkole. Bo wiadomym jest, że patrząc w przyszłość, trzeba pamiętać też o przeszłości. A ta przeszłość była chyba bardzo dobra, bo jeżeli uczniowie po wielu latach chcą wyrazić wdzięczność swojemu dyrektorowi, swoim nauczycielom, to chyba osiągnęli oni bardzo wielki sukces.